Co zmieniło się na rynku nieruchomości? Czy kanadyjski rynek nieruchomości jest zagrożony załamaniem? W jakim europejskim kraju zapłacisz najwięcej za nieruchomości? Gdzie Polacy chętnie kupują nieruchomości? I czy chaos na chińskim rynku nieruchomości został opanowany? Zacznijmy od Kanady. Co dzieje się w Kanadzie? Jednym słowem, kryzys. Kanada potrzebuje dodatkowo 3,5 miliona nowych mieszkań i domów do 2030 roku, by zaspokoić potrzeby i przywrócić dostępność cenową. Według szacunków rządowej korporacji kredytów hipotecznych i mieszkalnictwa, przy obecnym tempie budowy nowych domów i mieszkań w latach 2021-2030 przybędzie ich 2,3 miliona. Przez to w Kanadzie będzie 19 milionów domów i mieszkań. Tymczasem, jak wskazano w raporcie z czerwca, na koniec bieżącego dziesięciolecia Kanada powinna mieć około 22 miliony domów i mieszkań. Co odpowiada za wzrost cen w Kanadzie? Jak wskazują eksperci, m.in. imigracja. Obecnie do pół miliona osób rocznie. I nierozsądna polityka. Rynek mieszkaniowy był uważany za dostępny cenowo ostatni raz w latach 2003 i 2004. Wówczas gospodarstwo domowe o średnich dochodach poświęcało 40% dochodów do dyspozycji, by kupić średniej wielkości dom w Ontario, największej prowincji Kanady. Obecnie jest to około 60% dochodów do dyspozycji przy średniej cenie domu wynoszącej w Ontario w lipcu ponad 856 tysięcy dolarów kanadyjskich, to jest około 2,6 miliona złotych. Obecnie około 66% Kanadyjczyków jest właścicielami domu lub mieszkania, w którym mieszkają. Wynika z danych Kanadyjskiego Urzędu Statystycznego ze spisu powszechnego w 2021 roku. Jednak na co zwracał uwagę w ostatnim raporcie największy kanadyjski bank RBC, w minionym dziesięcioleciu liczba najemców rosła 3 razy szybciej niż liczba właścicieli nieruchomości. Liczba wynajmowanych nieruchomości, głównie przez młodych ludzi, wzrosła o 22%, w tym czasie liczba kupionych zaledwie o 8%. Wzrost liczby najemców raczej będzie zwalniał. Chaos na chińskim rynku nieruchomości. Jednym z największych problemów gospodarczych Chin jest rynek nieruchomości. Przez dwie dekady branża przeżywała rozkwit. Obecnie jednak, żeby nie doprowadzić do krachu, do jakiego doszło na przykład w Hiszpanii w 2008 roku, Pekin nałożył deweloperom ograniczenia i wyznaczył maksymalną kwotę branych przez nich pożyczek. Powód? Popyt na domy spadł, więc wielu z inwestorów nie jest teraz w stanie spłacić zaciągniętych od banków kredytów. Warto wspomnieć, że Country Garden, spółka deweloperska, która w zeszłym roku sprzedawała najwięcej mieszkań w państwie środka, nie dokonała płatności odsetek od dwóch pożyczek. W pierwszej połowie 2023 roku spółka odnotowała stratę w wysokości 48,9 miliarda juanów, to jest 6,7 miliarda dolarów. Jej zadłużenie sięga 150 miliardów dolarów. Przed olbrzymimi wyzwaniami stoi także spółka Evergrande. Evergrande jest uwikłane w ponad 2000 procesów sądowych dotyczących około 535 miliarda juanów, ponad 73 miliardy dolarów. Skutki kryzysu? Gospodarstwa domowe biednieją, pogarszają się sytuacje finansowe chińskich gmin. Co mogłoby pomóc? Według ekspertów znaczne poluzowanie regulacji i przekazanie części władzy prywatnym inwestorom. Ale co robi chiński rząd? Coś całkowicie odwrotnego. Ogranicza rozwój nieruchomości i zaostrza kontrolę nad sektorem finansowym. Ale chyba nikt nie spodziewał się, że będzie inaczej. W końcu nie tak dawno, właśnie w Chinach, kiedy do rekordowego poziomu wzrosło bezrobocie wśród młodych, Urząd Statystyczny zaprzestał publikowania danych na temat bezrobocia wśród młodych. A to dopiero wierzchołek góry lodowej. Czy Polacy kupują mieszkania w Hiszpanii? Tak i to bardzo chętnie, bo w 2022 roku kupili 2300 mieszkań w tym kraju, podaje portal SpanishHome.com. To wzrost aż o 161% w porównaniu z rokiem poprzednim. Polacy stanowią 3,2% wszystkich cudzoziemców, którzy nabywają domy w Hiszpanii. To bardzo duży wzrost w stosunku do 2021 roku, kiedy nasz udział wynosił zaledwie 1,9%. Wyprzedziliśmy Amerykanów 1,6% i Rosjan 2%. Hiszpańscy analitycy oceniają, że dynamika wzrostu zakupów domów dokonywanych przez Polaków była najwyższa spośród wszystkich krajów europejskich. Jaka może być motywacja? Niewątpliwie inwazja na Ukrainę, ale też słońce, plaża, rozrywka i powstające tam polskie szkoły. Polacy coraz chętniej przeprowadzają się do Hiszpanii na stałe, pracują zdalnie bądź przenoszą do Hiszpanii swoje biznesy. Niepokojące informacje nadchodzą ze Szwecji. Jak informuje Bloomberg, przedłużający się spadek cen nieruchomości mieszkaniowych i wzrost kosztów materiałów budowlanych zniechęcają Szwedów do budowania nowych mieszkań. Zniechęcają tak skutecznie, że w pierwszej połowie tego roku rozpoczęto budowę 14,5 tysiąca mieszkań. To 57% mniej niż rok wcześniej, poinformował szwedzki Urząd Statystyczny. Ekonomiści Swedbanku prognozują, że recesja gospodarki Szwecji przedłuży się także na przyszły rok. Jako jedną z przyczyn wskazali rynek nieruchomości. Według ich szacunków ceny mieszkań spadną w tym roku o 15% poniżej szczytu z początku 2022 roku. Przewidują, że sytuacja zacznie się poprawiać w 2024 roku.
Na zakończenie ceny nieruchomości na świecie. Koszt zakupu nieruchomości w Izraelu był w 2022 roku najwyższy na tle państw europejskich. Wynika z najnowszego indeksu rynku nieruchomości opracowanego przez firmę audytorską Deloitte. Jeżeli chcesz zdecydować się na zakup nieruchomości na rynku pierwotnym w Izraelu, spodziewaj się ceny za metr kwadratowy sięgającej nawet 6200 dolarów. To jest 25,5 tysiąca złotych na każdy metr kwadratowy. Ceny w Izraelu są zatem wyższe niż w Norwegii 5650 dolarów, czy w Niemczech 5200 dolarów i we Francji 5000 dolarów. No i znacznie wyższe niż w Hiszpanii 2900 dolarów za metr kwadratowy, we Włoszech 2600 dolarów i w Grecji 1450 dolarów. Według Deloitte średnia cena metra kwadratowego nowego mieszkania w Polsce wynosi 2145 dolarów, czyli około 8800 złotych. Obecnie rynek nieruchomości, co jest zasługą m.in. niezwykle kreatywnych polityków, dostarcza nam mnóstwo nowych wieści. Dajcie znać, czy takie informacje są dla Was interesujące. Jeśli tak, zostawicie komentarz poniżej, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia za tydzień.